Witajcie kochani. Jedziemy właśnie do Poznania spotkać się z Nickiem Vujicicem. Jedziemy właśnie autostradą wolności. Bardzo wolna ona nie jest, ale może damy radę dojechać. Także zobaczymy też, czy uda nam się nagrać coś na stadionie, chociaż jest zakaz. Spróbujemy. Także jeśli nam się uda, to do zobaczenia na stadionie, a jeśli nie, to zrobimy relację już po spotkaniu. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia.
Skinhead, deadhead, everybody's gone bad. Situation, aggravation, everybody allegation, innocent, on the news, everybody talk for bang, bang, shut down. All I wanna go down, all I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't really care about us. Beat me, hate me, you can never break me. Will me, thrill me, you can never kill me. Kill me, sue me, everybody tell me, kick me, kick me, don't you fucking wipe me.
Zróbmy piękną energię!
Wróciliśmy właśnie z życia bez ograniczeń. Faktycznie nie było ograniczeń. Występy bardzo emocjonujące. Lesa Browna wzruszał, ale i krzepił i dał dawkę niezłego humoru. Łukasz Jakubiak, występ na bardzo wysokim poziomie emocjonalnym. I oczywiście Nick Vujicic, gwóźdź programu, główna gwiazda, z którym przeżyliśmy prawie 2 godziny wspaniałej motywacji. Po wszystkim na szczęście mogliśmy jako niepełnosprawni spotkać się z Nickiem osobiście. Tradycyjne przytulanki zrobiliśmy z nim, przywitaliśmy się z nim, a raczej pożegnaliśmy na sam koniec i opuściliśmy stadion. A jutro wracamy do Radomia. Było pięknie, imprezowo i emocjonująco. Warto bywać na takich wydarzeniach. Polecamy i pozdrawiam. To już druga impreza w Poznaniu i druga impreza z Milewskimi partnerami. Tym razem był to głównie cel wystąpienia Nicka Vujicica, ale także przedmówcy, czyli Robert Zagożdżon, który dał świetną przemowę, na przykład Łukasz Jakubiak, u którego już mogliście mnie widzieć. Jego energetyczne wystąpienie poruszyło wszystkich. Łukasz, który dał dużo przykładów swoich historii, dzięki którym pokazywał, że bariery to jest nic. Bariery mamy tylko w głowach. Tak jak właśnie Nick Vujicic powiedział nam, że chciał kiedyś być mówcą, Ale bardzo dużo barier było w jego głowie. To, że przekonał swojego brata, żeby zawiózł go na swoją pierwszą przemowę w szkole. Super historia. Ale czy tylko on jest zdolny do takich historii? Do takich przełomów? Każdy z nas może znaleźć swoją pierwszą przemowę, swoją pierwszą udaną akcję, która doprowadza go do spełniania swoich marzeń. Uwierzył w to, że człowiek niepełnosprawny, człowiek jeżdżący na wózku, może mieć życie towarzyskie i że może się zakochać. Dzięki niemu wybrałem ścieżkę inspiracji i tak jak Nick Vujicic chcę swoją historią pokazywać wam, że życie jest piękne i nieważne, w jakim stanie jesteś, nieważne, co cię gnębi, ważne, że zawsze możesz z tego wyjść i pomagać innym.